Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Kolejny dzień, kolejne przygody. O, właśnie widziałem, jak kot zeskoczył z drzewa. I mam tu fajny obrazek, dwa psy i kot. Kolejne, jakby to powiedzieć, etapy przygód Brygady Kryzys. Dzisiaj jedziemy znowu piąty raz w tym sezonie do Dziwnówka na poszukiwanie obrączki. Na śniadanie kurczak, jakiś serek z rzodkiewką i reszta sałatki. Jeden pies, tam w tle drugi, kot chyba gdzieś pobiegł i nie wiem, czy dobrze widzę, ale jeża tam widzę, albo kamień. <laughs> Kot gdzieś uciekł, najciekawsze stworzenie. I cygańskie obozowisko zostanie zwinięte za chwilę. Dosłownie przestanie istnieć. Cygany tańczą całą noc, a teraz jadą. Przed nami godzina i 7 minut. Test systemów pokładowych. Okej, można ruszać. Bardzo fajnie mi się tutaj spędzało czas w tym Wrzosowie. Może dogonię jeszcze tam widza <laughs> na rowerku, bo właśnie jeździłem na tym rowerku elektrycznym i chyba już wiem, jaki kupić. Już pakowałem go do mojego luku bagażowego. Dobrze, że mi ta puszka nie leci, no trochę tutaj są dziury, ale jak będziecie chcieli przyjechać na zarąbisty wypoczynek na vanlife, to tutaj jest super miejsce Wrzosowo i sobie na to jezioro popatrzcie i jest jedna jedyna plaża taka w dziczy, na pewno to znajdziecie. Strasznie dziwne uczucie, jak w lusterku widzę koniowód od ojca i mojego dziadka. Strasznie dziwne uczucie, jakiś taki, wie co, ja film oglądam? <laughs> Co? Ale tu pojazdy jeżdżą. To chyba kombajny. Albo coś takiego. Ty, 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 ty. Kolejny raz Dźwirzyno. I ja nie odpuszczę tym razem i przyjdę tu na spławik łowić dzisiaj. Nie ma bata innego. Muszę tu na spławik przyjść połowić. Tu przynajmniej widać, że jest dużo ludzi i będzie też duży problem z znalezieniem miejsca parkingowego, ale w poprzednim filmie z Dźwirzyna pokazywałem wam jedną miejscówkę i właśnie spróbujemy dzisiaj tej miejscówki, czy tam będzie można wjechać, czy tam ktoś będzie, czy będziemy tam sami, czy w ogóle będzie tam miejsce, czy ktoś o tym wie. Jak to będzie puste, a na to wygląda. Nie ma tam żadnego auta, tu nie ma zakazu. <laughs> I sobie w lesie będziemy siedzieć nad samą plażą. <laughs> Coś boskiego, no. No miejscowa jest boska. Miejscowa jest super. <laughs> W lasku.
Zwarci i gotowi. Ojciec byleby tym tojtojem gdzieś tam nie pukał, nie robił włamu, jak go z poprzednim razem. Bo tam dużo ludzi,
Bo to jest dwa wejścia w lewo, no to będziesz szedł piaskiem?
ale tam nie ma zejść. W końcu na plaży jest pełno ludzi. I to nie jest główne wejście, tylko to jest daleko od głównego wejścia. Jak tu jest głęboko, jak tu się ten piach rusza.
No bo w tą stronę też było.
Co?
Jaki sygnał?
Szukamy obrączki, łańcuszka i kolczyka. Mam bardzo mocny sygnał, taki 34 obrączkowy. I prawdopodobnie, oby to była ta obrączka, nie? Jest gdzieś tutaj.
Gdzie jest?
No, nalazłem na nią. O ile to ona. Fajnie by było podjąć ją jak należy. Dobra. 5 groszy. <laughs> Dwa grosze. <laughs>
Kurde! Dobra, szukamy dalej.
Dwa, no.
Piłka w grze, kolego.
Prawdopodobnie kapsel. Już 2,5 godziny łazimy, nic nie wpadło. Może to kapsel nie będzie. Będzie. Wyszliśmy z wody. Jeszcze tutaj spróbowałem poszukać tego przy wyjściu, ale się nie udało niestety nie znaleźć tych obiektów. Mamy już godzinę 16. Ja mam cały łeb podobno zjarany. Wracamy do busów. Wróciliśmy do aut. Kolacyjka. A w zasadzie nie, obiad, co ja gadam. I jakiś tam montaż, jakieś głupoty. Przecudne miejsce. Choineczki. Powiesiłem sobie wszystko tutaj, żeby mi schło i coraz bardziej mi się podoba to miejsce. Idę za chwilę na ryby, godzina 17. Zaraz się tu ogarnę. Coś potrzebuję stąd wziąć? Nie. <laughs> Spałem dziś na foce. Pozdro jeszcze raz widzu, bo był widz i paczki nam przyniósł, jakbyśmy mieli jakieś urodziny. Między innymi dostałem właśnie tą foczkę. Wędka przygotowana, krzesełko przygotowane, podbierak przygotowany, detektor przygotowany, dwie mikstury, jedna żółta, jedna fioletowa, jedna z życiem albo z kondycją, tak? Tak to jest w tych grach? Dobrze wiem, jak jest, przecież codziennie gram, żartuję. I co jeszcze? No i idę plażą. Co znajdę plażą, to znajdę plażą.
Później się siądzie chwilę i się połowi ryby, a potem znowu plażą z powrotem. To jest plan. To jest zarąbisty plan. Ale fajnie. Jeszcze niech się podładuje ta bateria tam trochę. Wyprawa nocna. Czy na niej byłeś? Wyprawa nocna. Czy dobrze się bawiłeś? Złotówa. Widać? Widać? Widać. Tu była ta złotówa. A tu będą jakieś żelazne pieniążki. Jakieś żelazne pieniążki. Żelazna złotówa. Tamta była miedziana. Tyle. Idziemy dalej. Nie wiem, co to jest. Coś jakby papieros, cholera wie. Tu z tego miejsca wyleciały 3 złote aż. I ja widzę, że się tu jeszcze coś świeci. O kurde, ale mi zrobił w konia. Myślałem, że trzecia moneta. Ale jest czyziko. Tu jest ta miejscówka, gdzie łaziliśmy za tą obrączką. Kuba jeszcze mówi, że wejdzie jutro. Ja pożyję, zobaczę, nie wiem. A tutaj rozjazda, jakby ktoś chciał. Jakby to, nie, to słonecznik jest. Przede mną jeszcze jakiś kilometr. Jaki ten piaseczek jest aksamitny, taki przyjemny. Fajnie skrzypi. Śledź wylazł. I teraz przechodziłem obok tej wypożyczalni sprzętu i tam jest też kilku ratowników. I podsłyszałem rozmowę, że w tym sezonie to się nawet ludzie topić nie chcą. Sygnał. Głębszy trochę. Nie wiem, czy to będzie coś fajnego. Aha, i muszę zauważyć, że Deus w piachu na plaży się w ogóle nie ścina. Gdzieś tutaj mam ten sygnał. Więc to jest wina błota na Tamizie. Co to? 10 eurocentów. Wow! Złotówa, widzę. I tyle. Jedziemy dalej. Tu mamy złotówę, a tu mamy dwóje. Dwuja, złotówa. Coś jeszcze? Tyle. Szpetna, żelazna 50, tak? Tak. Aż przypnę panel, żebyście usłyszeli. 2 złote i 80, 78. Sygnał. Jest 2 złote. Zobaczymy, czy coś więcej, chociaż wątpię. To jest pustka, jak nie wiem. Tyle. Pojedyncza.
I zaraz się ukaże piękny 2 złote. O nie, to nie 2 złote, to jakiś wisior. Kolczyk. I chyba będzie srebrny. O, czy mamy tutaj napis 925? Trzeba będzie sprawdzić później. Albo drugi kolczyk, albo 2 złote. 2 złote. Ale fajnie posypało na koniec, bo już jestem blisko końca. Zaraz będą rybki, <laughs> zaraz wyciągnę wędkę. Na sam koniec normalnie same dwójki. Gdzie jesteś, piękna? Jesteś. Tylko tak same leżą, cholera. Mogę, żeby więcej by ich było. Cisza. Dolazłem na sam koniec. Detektor można wyłączyć. Pyk. Chowiemy panel. Zaraz go składamy. No i tam już widzę wędkę. Ja gdzieś się tam rozstawię. Tutaj fajnie buczą, ale to chyba nie to. Tam z tyłu buczy jakiś silnik mocniejszy. No dobra. Przyszedł czas, żeby się napić mikstury many. Nawet jest fioletowa. <laughs> Ludzi z wędkami pełno. Może jest odpowiednia pora akurat na łowienie potwora. Odpowiednia pora na potwora. O. Najgorsze jest to, że chyba dochodzi do mnie świadomość, że ja nie mam haczyka. Spławik mam, ale haczyka nie mam. Mam nadzieję, że haczyk będzie przy tym spławiku. Jedną rybkę widzę pływającą do góry nogami. O, i jakieś bąble puszczą, może jakiś sum. Rozkładam się. Taki mam widok z krzesełka, bo sobie krzesełko rozłożyłem, siedzę już. I jakby ktoś pytał, ile się udało zebrać po drodze na ryby, no to mamy tak. 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16. I teraz patrzymy za tym, czy to jest srebro, czy to jest pierwsze oficjalne srebro z Bałtyku. Tu macie z bliska 925 WK, W-Kruk chyba, tak? Pierwsze oficjalne srebro z Bałtyku w tym sezonie. Na tyle godzin łażenia. Normalnie uratowany jest haczyk. Ludzie, jest haczyk. <laughs> Dobra, zakładamy to coś. Robaki trzeba wyciągnąć. Nie mam takich żywych, ale może się te rybki nabiorą na to. TikTok się czasami przydaje, tu są jakieś węzły. Spróbuję to tak zawiązać. O, ten chyba na dole spróbuję.
O Boże, co oni tu robią? Coś mi się tam udało, tam ten spławik jest, ale zobaczymy, czy będzie dindał. Góra, dół, góra, dół. Ja nie wiem, czy ja to dobrze zrobiłem. Ciul, niech se idzie tam. Jak ja coś złowię dzisiaj, to jestem Bogiem. Tam ludzie co chwilę coś łapią, a mi na plastikowego robaka nic nie chce złapać. Co jest grane? Czemu ryby nie chcą plastikowych robaków? Ryby nie udało mi się złowić, ale magnesem z głośnika z Deusa udało mi się haczyk znaleźć. <laughs> Przyda mi się. <laughs> To przez przypadek położyłem go na ziemi i się przykleił. Może jakbym tego jegomościa na haczyk dał, to bym coś złowił. Ale już wędka schowana. Teraz zobaczymy, ile się znajdzie, wracając do busa. Wracając z ryb. Pierwszy sygnał na plaży. Jakieś takie badziewie, nawet nie wiem, co to jest, ale aluminium. Bardzo wysoko biło. Idziemy dalej. Już jest po zachodzie. Godzina 20:43. 15 tysięcy kroków. Kilka kilometrów przede mną plażą. Przed chwilą wpadły 2 złote, ale no właśnie. Tutaj mam sygnał jeszcze. Tutaj jest chyba jakaś monetka. Ja tą dwójkę wezmę od razu. Ale gryzą. Coś było, coś było, coś czuję, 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 złotówka. Tak, złotówka i trzeba stąd zmykać, bo teraz pełno z tego lasu komarów wyleciało. I gryzą, jak się człowiek zatrzyma chociaż na chwilę. Tak, to ja się nie bawię. Ale złotówki i dwuzłotówki mogę znajdywać. Jeden na drugim. 2 złote w tańcu. Normalnie w tańcu znalezione. Trzeba się przemieszczać, żeby nie gryzły chamy.
Ale który
Wróciłem do nich, a oni tutaj, co oni robią? Co tu się dzieje się?
Transmisja na żywo.
Transmisja na żywo. Pozdrawiam widzów, którzy gdzieś tam byli na live'ie akurat.
I Piotra, który się załapał. Dzięki wielkie za stówę.
No.
Pozdrawiam, fajnie jesteście razem.
A ja po drodze znalazłem tyle.
Dziękuję.
Widzieliście, ile znalazłem, jak lazłem na ryby i z ryb. I już u siebie w domku włączamy grzanie wody.
Tak? Włączyło się czy się nie włączyło? Zaraz zobaczymy. A podsumowanie. 10, 16, 7, 8, 9, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 25 zł. Nie ma źle. Minus 800. Już się uruchomiło. Już. A nie, to lodówka. Przetwornica się jeszcze nie uruchomiła. Zapalmy. Zapalmy to. Wyciągnijmy głośnik i kąpciu, kąpciu. Odkryłem jeszcze jedną zarąbistą funkcję tego urządzenia, mianowicie suszarka. Chwilę temu odebrałem wiadomość, że stamtąd, skąd przyjechaliśmy, została zgubiona obrączka i jest na nią zlecenie. I będziemy tak jeździć. Dziwnówek, Dźwirzyno, Dziwnówek, Dźwirzyno, Dziwnówek, Dźwirzyno. Nie wiem, co jutrzejszy dzień przyniesie. Pewnie pójdziemy poszukiwać tej jednej obrączki i jeszcze raz tam spróbujemy. Tutaj w Dźwirzynie. Potem później pojedziemy po tą drugą obrączkę. Tu jest jeszcze jedna obrączka zgubiona w jednym miejscu. Może w dwóch też jeszcze po nią wejdziemy w dniu jutrzejszym. Tyle tych obrączek ludzie gubią w wodzie, a się żadnej cholera znaleźć nie da. Znaczy, no tam znalazłem już tam kilka tych obrączek w tym sezonie, ale więcej mam wrażenie, więcej w głowie mam tych, których nie znalazłem. I oby się to zmieniło. Dobra. Mam nadzieję, że się film wam podobał. Jak się podobał, możecie zostawić pierdoły. Przypominam o petycji jak zwykle, żebyście się z nią zapoznali z jednej strony, jak i z drugiej strony i no, podpisali, jeżeli się z tym zgadzacie. I to będzie wszystko, jeżeli chodzi o ten film. Mam nadzieję, że się podobał. Trzymajcie się. Cześć.